Nasze przedszkole Kubuś Puchatek i Przyjaciele jest olbrzymią rodziną, a mianowicie samych dzieci mamy 140. Tak więc jesteśmy bardzo dumni, że mamy taką dużą rodzinę. Chciałabym zaprosić wspólnie z gronem pedagogicznym i naszymi dziećmi do obejrzenia naszego świątecznego programu, a także na wyjątkowe przedstawienie zespołu smyczkowego Wiolinki, trio smyczkowego oraz chóru Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Wiłkomirskich w Świdniku. Zapraszam serdecznie.
19 grudnia w klubie Impuls odbyły się jasełka przygotowane przez podopiecznych i wychowanków przedszkola Kubuś Puchatek. Dzieci wraz z opiekunami przygotowały kolędy. W programie jasełek nie zabrakło również występów tanecznych. Do wspólnego kolędowania dzieci zaprosiły uczniów szkoły muzycznej w Świdniku.